Siemano! Witam, tutaj ja, Dominik Mokry Suchar Stokłosa, witam na kanale Mokry Suchar. Dzisiaj, piątek, dwudziestego września, godzina piętnasta trzydzieści osiem. Rozpoczynamy przygodę. Zaraz rozpoczynamy przygodę w FIFA dwadzieścia... Ile to jest? Znaczy, przepraszam, E A F C, czyli tak starej FIFA dwadzieścia pięć. Po jedenastu latach ostatnio grałem w FIFA, e, FIFA czternaście. FIFA czternaście, którą dalej mam na E A Play. Grałem w nią trzysta osiemdziesiąt pięć godzin. Nie rozjechałem wtedy żadnego pada, ale dużo rolek papieru latało po pokoju. Musiałem mieć zawsze rolki papieru, którymi rzucałem, którymi na po pokoju. Miałem taki malutki pokój, więc jak rolka się odbijała od ściany, to wracała do mnie i potem znowu mogłem nią. Ale miałem ich z dziesięć w pokoju. Nie grałem w tą grę, bo wiedziałem, że zawsze to się kończy wydawaniem pieniędzy, że zawsze to się kończy w tym, że jestem czerwony. Mam oczywiście, jestem gotowy, tak? Patrzcie na to. Mam pada. Pada do gry. Kupowałem go za czasów, gdy Barack Obama jeszcze rządził w U S A. Jest padzik, Logitech. Takim samym padem chyba sterowali tą łodzią podwodną, co się rozjęła. No i jeszcze śmieję z first message. No tak jest, no. Tym padem sterowali łodzią podwodną, co się To jest dokładnie ten sam padzik. Tym padem było sterowane łodzią podwodną. Z ciekawostek. Także ja dzisiaj nie się jak łódź podwodna, tylko normalnie będę k***a ten. Normalnie FIFA będę n***lał. Dobra, czy my już zaczynamy po prostu FIFA? Myślałem, że tak chwilę zaczekamy, ale my po prostu już wchodzimy? Tak? No dobra, to wyłączam muzę, odpalam FIFA. No i co? I co? Człowieku, te paczuszki, te paczuszki. Dobra, przejść do sklepu. No i teraz pytanie, za ile załadować? Najdroższy za siedemset złotych? No co k***a, no. E, można tu fakturę?
Jaki kurwa ten, nie?
Elo? A co ty umie, a nie uwysa?
A, ty, a u kogo? Kto, kto to jest?
A no tak, zapomniałem. <laughs> Ja ale Marcin, ładuję.
Co ładujesz?
Ładuję, kurwa, FIFA Pointsy.
Aż tak jesteś kurwa spragniony kontentu?
Nie, <laughs> jestem spragniony FIFA.
No ty w ogóle znasz, wymień mi trzech piłkarzy.
Yy, no Erling Haaland, Cole Palmer, yy, Courtois, napastnik z Arsenalu, nie z Chelsea.
Kurwa, kto to jest Cole Palmer? Ty oglądasz piłkę nożną?
Nie, ale obstawiam i potem patrzę na meczyki P L, kto strzela bramki.
Aha.
Dobra, widzę, zrobiłem pierwsze doładowanie. Ja już chcę k***a otwierać. Pierwsze doładowanie za siedemset zrobione, czas k***a otwierać. Tylko siedemset? Spokojnie, to nie koniec. Dobra, starcza nam wszystkie paczki promocyjne.
No i gramy derby w FIFA.
No, ja chcę zrobić turniej streamerski w przyszłym tygodniu.
Całe X C. Ja, ty kontra Mati.
Nie, to ja wezmę też innych k***a zawodników. Dobra! K***a, pier-, otwierać najpierw te słabsze czy mocniejsze? Nie, słabsze, słabsze, słabsze.
A wiesz, do jakiego trybu są te karty?
To Ultimate Team. O co się...
A ty.
Bramkarz?
Jesteś ogarnięty w tej FIFA.
Kurwa, co? Bramkarz norweski?
O ty! Wiem, że w Bayernie, Bayerze grają na ale nie wiem, kto to jest w sumie. No i zajebiście. Ty, to norweski, kurwa, dobra flaga, no nie? Z Finlandii. Ja p*** flagi nie znam, no nie? <laughs> I jeszcze Gnabry. Ty, Bundesligę kleimy? Kleimy Bundesligę? Młody przegrał kolejny mecz ze składem za dwa i pół złotych. Co za ziom. Nie, Women's, Women's League. Co mi wskakuje, no? Czemu najlepsza, najlepsza postka mi wskakuje Women's League? Ja tym nie gram, ja tym nie gram. Ja tym nie będę grał. O! Nie no, kurwa. Dawajcie mi z Bundesligi zawodników.
Ej, mogę mieć takie pytanie?
Tak.
Bo tutaj jak są ustawienia jakieś rozgrywki, to są e-sportowe, to mam grać na początku na normalnych, czy uczyć się na e-sportowych?
Masz jakieś ustawienia sportowe? Co? O kurwa, Jef! Trykao! Dobra, Jefik na początku? Kurwa. Tylko że czemu z Ligi Portugalskiej? Co ja z nim zrobię? Dobra, już Jefik.
Ja... Ej, czemu, ej, kurwa, czemu to jest no way?
Nara.
To ma osiemdziesiąt dwa.
Aubameyang, ja p***. On, on miał być dobry kiedyś.
Ej, weź mi wytłumacz. Weź mi wytłumacz, czemu to jest dobry, jak on ma osiemdziesiąt dwa tylko.
Nie, bo tu jest ten, że jest I F, no nie?
Co to jest I F?
I F to jest Inform, to jest y, najlepszy zawodnik y, w takim składzie tygodniowym. Dobra.
Ja skąd ty to wiesz, człowieku?
No to kurwa podstawa FIFA, no.
No dobra, ale oglądałeś na X czy co?
No nie, no kurwa, grałem w FIFA jedenaście lat temu, czterysta godzin.
Ta jedenaście lat temu nie było jeszcze tych trybów.
<laughs> No było wszystko. Po dziesięć dwieście pięćdziesiąt, a Quicksell nie jest za dziesięć koła po prostu? No to nikt go nie kupuje, wszyscy go wystawiają za dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Dobra, Quickselluję go. Dobra, nokaucik, klasyczny napa-, napad, Urugwaj. Yy, kurwa, Suarez to jest? Nie, jaki? Jest Suarezik, legenda piłkarska, no way! Szkoda, że w Ameryczce gra. Gołci, gołci, no tak. Napastnik z Kolumbii? Serie A? No dobra, z Kolumbii we Włoszech. Zapata. Czemu tańsze paczki otwieram? No bo otworzę tańsze, a potem lepsze. O k***a, Ruli Inform, ty! No nie wyświetlił się nawet, nie. Co jest? Ja p***, drugi inform, drugi inform. Tutaj, tutaj inform. Quicksell? No k***a, oczywiście, że tak. To druga najsilniejsza karta w FIFA.
League jeden McDonald's. McDonald's. O kurwa, trzeci I F! Co jest, ty? Zakaria, trzeci I F! Three time I F! I have so much money? Right now? Ty, dobre tempo. Kurwa, jaka fizyczność, co jest? Drogi jest, czyli nie quickselujemy? Dobra, zobaczmy. Nie no. siedemnaście koła. Ty, no ktoś tam... Tutaj trzynaście, dwanaście i pół. No, no ale dają ludzie za niego więcej kasy niż Quicksell, czyli warto zostawić. Jest ten Xayta, pewnie ogarnia sobie FIFA.
No. Ja robię teraz, jestem teraz w Centrum Nauki.
<laughs> Kokę. Ja zaraz będę musiał w kokę, jak wszyscy moi zawodnicy będą tacy wolni, no. Ty, czwarty I F! Co jest? Czwarty I F! Lauren! Siemano, tylko że to baba! Baba! Ojota Mendy. Nie no, kurwa mać, zaś ten I F. Liga F, Atletico Madryt. Jaką ma mordę <laughs> na tym, tym. Baba. No, to już skipuję, no nie. Kurwa, osiemdziesiąt osiem baba! Ty, ale składy ma pojeb... Staty ma pojebane. osiemdziesiąt osiem tempa, strzał osiemdziesiąt, słabsza noga trzy. Ty, no wygląda zajebiście ta baba. Dobra, robimy jednak skład bab. No cena dziewięć koła, ktoś tu daje osiem i pół. No dobra, no generalnie nie, nie wygląda na złą kartę.
Ej, dobra, jestem w menu głównym. U T, co teraz? Nie wiem, dam ci streama.
No dawaj, dawaj, Jadziuś.
No, mam to.
No i masz, przeglądaj. I tutaj masz paczki promocyjne. Przeglądaj, R B kliknij, kliknij R B i masz, i masz tu paczkę, widzisz?
A to co? No.
Tą za trzysta pięćdziesiąt, za sześćset, za sześćset jest lepsza, widzisz?
Czyli tu mam kliknąć, tak?
No trzysta pięćdziesiąt to jest tańsza, masz ich dwadzieścia do otworzenia, a tych za sześćset jest dwanaście, bo są takie promocyjne, one są dostępne.
Dobra, mam cztery tysiące sześćset punktów za przedkupno.
A, ja też miałem, no.
To co, droższe czy tańsze?
No jak chcesz, no, znaczy, no wiesz, no te, no droższe się bardziej opłaca, no. Masz gwarantowaną kartę osiem dwa i sześć gwarantowanych rzadkich.
Dobra, to dawaj. Ej, klikłem.
X M, X M, nie klikasz, nie, X, a inny guzik, a tutaj klikasz, przesuwasz na prawo i A, potwierdź.
No klikam X-a. A, X-em. Dobra, ty, otwiera się. Ja pierdolę.
No, napastnik, włoski, o kurwa, to jakiś kurwa, czekaj.
Napastnik! O kur...
Eee, Immobile, a niby kurwa osiemdziesiąt dwa tempa.
Ej, Immobile. Dobra, lecimy następną. O kurwa.
<laughs> Mi się mówi, że tylko jedna.
Nie, no bo gówno wyleciało.
Nie zachowujesz na, na streama swojego?
Kupię nowe.
A no dobra.
Ty, Ronaldo.
S P O z Anglii. O kurwa, baba.
Ja pierdolę, ci, kurwa.
Baba. Baba, kurwa, baba.
Baba, osiem cztery. Kirby, Kirby, Kirby to sam k***a z bajeczki. O, De Paul!
De Paul, pa! osiem cztery.
No, De Paul nie wygląda źle, k***a. Jak na hiszpańską.
Kurwa, chłopie.
Napastnik z Argentyny? W Turcji?
Messi, ty.
Ta, w Turcji, człowieku, Messi nie gra jako napastnik. Icardi, kurwa, nie biega, na napad to do p***y. Komu by się chciało na napad brać? O, I F K!
Ej, szparot, kurwa, pa.
I F K! Dobra, sprawdzaj ceny, sprawdzaj ceny, je, Parota.
Jak?
Wycofaj się i Y. No, wystawiałem go, widzę ten. To na Quicksella.
Dobra, jeszcze jedna.
<laughs> A Miniś, pokaż mi, jak tu się wsadza tego M M S-a. No nie, no chyba, no. On nie, on jest F I F, ten z FIFA. Napastnik z Francji?
O kurwa, ty.
Oj, kolego, ale to nie widziałeś jaka liga. To baba, to baba, to baba.
Nie, nie, ona miała kucyk, widziałem, ona miała kucyk.
<laughs> Ronaldo! Przy okazji, co jest podwójny walkout? Ronaldo, Marcin Majkut! Ja p***le! Marcin Majkut podwójny walkout z Ronaldo i z jakąś babą! Siuuu! No way!
Siu, bez kitu, ty. Ej, zajebista jest ta gierka, kurwa, idę w to w esport.
<laughs> Baba była lepsza od Ronaldo, nie wierzę, kurwa.
Ja pierdolę, ale wpaka.
A ile Ronaldo na rynku? Sprawdź kurwa Y. No kurwa, od razu już go wystawiałem po dwadzieścia koła, widzę. No, leci, o, oferta się zwiększa, kurwa, licytują, jebani.
No kurwa, każdy by chciał mieć takiego Ronalda jak ja. Ej, możesz coś dla mnie zrobić? Spróbuj przejść poradnik. Ko- konkretną misję ci dam, kurwa, masz ją przejść. No nie, no serio, bo może ja jestem upośledzony, kurwa.
Dobrze, gdzie jest ten poradnik? Gdzie się poradnik wchodzi?
Nauka gry. gry. Coś takiego jest. I, i misja rzuty rożne. Rzuty rożne misja. No nagle zacząłem, te, nagle mi zaczęło dobrze iść, jak ci dałem wyzwanie, nie? Ciekawe.
Eee, czekaj, naucz się grać, tak?
Tak, i rzuty rożne w podaniach.
Odkryj centrum treningowe. Podania, rzuty rożne, tak?
Tak.
Rzuty rożne, no.
No i powodzenia, nie?
Ale co mam zrobić?
No przejść to. Masz w prawym górnym.
No dobra. <laughs> Po tym bramkarzem, no. Dobra. To matą w tle już dawno byś to zrobił? No z matą ta. Co debil? No, kurwa, tu każda sytuacja jest jakaś pojebana. Już się gotujesz, widzę? No już jestem kurwa cały zagotowany.
Nie da się zmienić zawodnika tam, na tych rożnych. To jest zbugowane, człowieku, mówię ci.
No, ale zrobiłeś to?
<laughs> Tak, po dziesięciu minutach.
No kurwa, to zrobię szybciej, ale nie no jeb... chuj, no nie. <laughs> Mój zawodnik odebrał mojemu zawodnikowi, no. Dobra, bierz to, bierz tą piłkę.
Szklankę, no! Szklankę! Nie wytrzymię, k***a! Mamon miał rację, no! Robiłem szklankę w poradniku, czekam, mam szkło na się... K***a, szkło! Au, k***a. Nie wytrzymię już, no! P***li mnie. Dobra, mam to szkło. Gram.
Patrzysz jak kto zgra, bo jest nowa FIFA, ale powodzenia, tylko sobie ręki nie połam karego.
Dobra, odkurzacz jest mi potrzebny.
Ik podarował pięć złotych. Dalej nie jest za późno, Wifon curry czeka. Odpalaj kamerkę, wypasz i bez safe na cały czas z FIFA.
Ej, dobra.
Mam zero N miał rację.
Ale serio, Mamon miał rację. Mamon was right. Mamon was right. To niezła rozbita szklanka. No ale co? To nie jest moja wina, no. Ta szklanka sama się napatoczyła, kurwa. Graj drafta? No dobra. Wybierz ustawienie. cztery dwa trzy jeden? Tak myślę? cztery dwa trzy jeden, dobra. Kogo wybieramy jako kapitana? No to mogę wziąć Litmanena. To biorę Litmanena. Dobra, napastnik. Ale gówno. I tak wziąć Benzemę? Bo reszta jest po prostu za słaba? No dobra. Eee, S P O tutaj. No to już chyba obojętne po prostu to jest. Wziąć Malcolma? Czy Musiale po prostu jest potężny? I jakoś do, dobierzemy. Musiale? No dobra. Jak to nie Martę? Dobra, pojechał was. Dobra, tu mamy Niemcy, tu mamy Serie A, tu mamy ten. No jeszcze na rezerwach będą, tak? Zawodnicy dobrzy. No co, kurwa. Fred? Dobra. S P D. Nie wiem, kurwa, człowieku. Losowo. Zakary wziąć? Dobra, prawy obrońca. No. No ale Carvajal jest z La Ligi, ja nikogo z ligi, z La Ligi nie miałem teraz. Biorę Walkera, bo kogoś tam z Premier... O kurwa, ja nikogo z Premier Ligi wcześniej nie wziąłem? Ja mam tu kurwa, każdego z innej ligi. Ja pier... Czekaj, będzie to trzeba jakoś kurwa ogarnąć. O! O! Ło! Czekaj, kurwa, trzeba pomyśleć, czy Rosicki, czy Donna Donnarumma? To Rosicki chyba, no nie? No to Donnarumma w sumie aż tak. No bo pa, będziemy mieli tak, Rosickiego na S P O. Będziemy mieli trzech S P O. Na K T Rosi... będziemy trzech herosów mieli na S P O po prostu. No tak, ja nie potrzebuję... Lamine Yamal! No, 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 ale zawodnik nam tutaj się pokazał. Ale my go nie potrzebujemy. No nie potrzebujemy go chyba, no nie? Chyba że na ławkę? Na ławkę? Leila? P nam Leila. My na lewej mamy tego skur...
Na ławkę na drugą połowę? Dobra, wezmę sobie Jamala tak o. S P osiem potrzebujemy, Elo nic nam obecnie nie daje. Wezmę tą, bo ma najwyższy overall. Kamczyk, witam Polkę! No potrzebujemy S P D, no nie? Dobra, siemano, kurwa. Ty wyglądasz spoko. No i co? I tyle? Nic lepszego nie skleimy? Ej, kolego! tysiąc złotych wydałem na tą grę, przypominam. Ponad. No pomiń, ale nie mogę, nic nie mogę wcisnąć. Wciskam i nie działa. Trzymam. Rozumiesz? Słyszysz, słyszysz, na... Rozumiesz? Nie działa. Dobra, to zróbmy tak. Odpalę szklane i co jakiś czas będziemy sprawdzać, czy jest już k***a y, FIFA. Dobra, muszę Alt F cztery zrobić w tej E A F C. I co? Mój draft przepadł? Nie, jest ty. A czekaj, jest przegrana? zero jeden. zero jeden, no kurwa. Czyli to jest już koniec mój? Ja już nie mogę dalej grać? Wkładałem skład przez trzydzieści minut, żeby nie działał ten pierdolony draft.
Skład wybieramy?
Po ile chodzi?
Dobra, już wybieram.
Dobra.
Kurwa, jeb... No, czemu on dropnął coś? Czemu ja mam najgorsze karty, kurwa, w cały drop?
Dobra, biorę tego.
Jacksona biorę.
Czy ja mam największego niefarta, kurwa, z wszystkich? Dobra, ziomek pa, ma jakiegoś Klostermana zielonego.
A nie Bellingham?
Polka?
Jaki Bobby za fajny.
To zero.
Dobra, po piłę.
Dobra. Ja trochę z tyłu zostanę. Ja mam dobre podania, panowie.
Luta! Chyba.
<laughs> Jacula,
Schowaj się.
Dobra, myślałem, że tego no.
ale murzyn z***ał.
Bo podbita piłka na początku, może była okazja.
Kto to jest czerwony?
Ja.
Dobra, przejąłem, podałem.
Dobra.
Pana, pana dole, pana dole. Dobra, nie, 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 nie patrz, nie patrz jednak.
Palony byłeś, ziomek.
No wiem, ale wcześniej nie byłem.
Nie, fauluj go!
O!
Spokojnie, spokojnie.
Jak coś tam.
Git malina.
Oj, nie spodziewałem, że tak szybko to...
Weź. No, panowie, no nie straćcie!
No ja pierdolę. Ale ja gram górę, nie dół. Dobra, leć tam.
Gdzie, gdzie lecę?
<laughs>
Dół, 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 zobacz.
Góra, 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 góra. Góra, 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 wrzutka, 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 wrzutka.
Góra, góra, środek, środek, góra.
A to...
Kartka!
Niebieska kartka!
Niebieska!
Kartka.
Ty, nie ma go!
Ty, wyjebał go.
Nie ma go na boisku!
Dobra, góra, góra,
To nie da.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
góra, góra, nie, nie, góra. Akcja, akcja, akcja.
No co?
Dobra, spalony był.
Ty, nie ma go na minutę! Nie ma go na minutę!
Ja, szybko.
Panowie, gramy cztery na trzy przez minutę! No, pressing, gramy cztery na trzy przez minutę.
Grałem na czas, grałem na czas.
Jak się, jak się, ale jak się nakła- nakłada ten?
Nie, biegnij i back klikaj, no.
Jeszcze awka mają, no k***a, zobacz, to było takie oczywiste, no.
Czemu? Tylko nie ma z tyłu.
Czemu? My cztery na...
Nie mogę.
Ale czemu my nie robimy tak, że każdy kryje jednego zawodnika?
Szybko, szybko.
Dawaj, góra, góra.
Góra, byłem przy piłce, a wy... Dobra.
No czemu ty stoisz spalony, no?
Nie, ja spalony jest, nie podawaj mi, no.
No co ty tam robisz?
No czemu mi podajesz?
A co ty tam robisz?
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Ja, ja gram obrońcą, k***a, tak mam strzelić. On ma sześćdziesiąt shootingu.
Dobra, ja idę, ja idę, idę. Dobra, nie, nie, nie idę.
Chyba nie ma tego, spokojnie, luz, luz. No co jest z tym bramkarzem?
Nie, ktoś, ktoś nie chciał ci grać czy co? Że on tak wybiegł.
Nie wiem.
Nie, ja nie, ja nie.
Dobra.
A gdzie wy jesteście, k***a?
Spalony, spalony, spalony!
Nie ma spalonego! Gdzie ty jesteś?
No, nie grałem tylko trybu już więcej.
Dobra, gramy dwa na dwa.
Ostatni raz, ostatni raz.
Dobra. Do przodu idźcie, no idźcie do przodu, no idźcie do przodu.
No czemu ty zawsze do tyłu idziesz?
O kurwa.
Ale Patryk!
<laughs> O, o!
Spokojnie, spokojnie, no to była taka zmyłka.
No właśnie tak się kończy ten przód.
No i widziałeś?
No, kurwa, działa, działa to.
O, sam se strzelił, no git. Działa, działa, no Patryk, dobrze.
Jeszcze trzy, jeszcze trzy.
Podobno Vysotzky jako kapitan zespołu steruje bramkarzem i może nim wychodzić i cofać.
Tak? Ale ja, ja.
No.
Wychodź, wychodź.
Kurwa.
O kurwa, młody co wleciał.
Sorry. Yy, sorry. Dobra, kurwa.
Czemu ta moja kurwa nie mogła tego bronić?
Grę.
Kurwa jestem, o. Co jest?
No bo oni jakoś zajebiście grają, no.
O, o! Góra, góra, góra!
O kurwa.
O, halo!
Du, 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 du.
No nie, no kurwa, rozumiesz, że on tak daje?
Zagrałeś tam? <laughs> Zagrałeś tam, gdzie kurwa
Góra, dwóch.
Ale chci- no nie no,
ludzie.
No właśnie, nikogo nie ma u góry.
chciałem do was na górę, no.
O, no lecę, lecę solo.
Dobra, lec solo. Dół, dół, dół. O kurwa, o kurwa, ty.
Dobra, no.
O! Ale akcja!
O!
O, akcja była niezła, gdyby tylko weszło.
To było dobre, to było dobre. To było dobre.
Nie wiem, stary.
Ja.
No co?
Nie wiem, nie, nie, nie rozumiem, nie rozumiem.
Nie, to jest tragedia.
Włoski faktycznie cztery paczki za trzydzieści pięć złotych opening robi? No to, no co, no niech robi, nie? O kurwa.
Pika, bomba, pika, bomba, pika.
No chciałem spresować, no a czemu ten bramkarz tak wychodzi?
Czekaj, stop. Kurwa, gdzie to?
X D.
Ty, a czemu to się od razu skończył mecz po rożnym?
No bo zero zero było już.
Ach.
O, walkout!
Tego dziadostwo.
Walkout, mężczyzna! Bramkarz z Argentyny w Premier League?
To Ederson.
Ederson?
No.
Ederson jest z Argentyny?
Nie wiem.
Martinez!
Martinez.
Wreszcie pierwszy kurwa!
No ten, ten co, co ten? Robił puu, robił.
Pierwszy walkout męski! Pierwszy męski walkout! Jezus, jak ja jest, się cieszę! Dobra, daję rajda yy, do Lukiego. Dziękuję za dzisiaj. Jutro stream od godziny, nie wiem, dwunastej pewnie, coś takiego. Yy, zobaczymy. Yy, i, I co? No i tyle. I nara. Kocham was. Pa.